No, czyli gracz potwierdza, że to była jedna z jego najgorszych bitew tym czołgiem. T1 Cunningham gramy?
Nasi jadą na bazę, może dadzą radę. Oby. Szybko kapować.
Ale ty jesteś w garażu, ty nie jesteś w bitwie. <laughs> Może teraz nam się poszczęści. To raczej kolega, który ma nick Nodi 103, jemu się poszczęści, ja tylko komentuję. <laughs> Kupiliśmy zawieszenie właśnie do T38 34. Przepraszam, pomyliłem się. Tamten czołg chce wbić, potem iść na ISA dwójkę chińskiego, ale nie o tym chciałem. O, murowanka. Znów jesteśmy na topce. O, Chinu to jest chiński trzeci tirowy. Trzecio. Czyli Chine. Ja już nawet nie wiem, jak te chińskie nazwy wymawiać. Chyba tylko dla Chińczyków są one zrozumiałe. Też miałem Panzer 4.
Dobry czołg.
<laughs> Masz osłonę czy nie?
Ej, dawaj w las.
Nie.
Co?
Nic, pytałem się, czy masz osłonę, ale masz. Tylko nie kupuj sobie 105 działa, bo to jest straszne.
Mam.
To nic na daleki dystans nie trafisz.
Ale mocno ładuje po 170.
Ale jak sobie kupiłem, tak szybko sprzedałem, bo to się nie opłaca. Lepiej z 88 jeździć.
Też mi się tak właśnie wydaje, że to lepiej z tym, bo to nawet dobrze bije.
To tam. Taki to jest
Ty, jeszcze tylko dwie wygrane. Brakuje mi nie tylko dwie wygrane i będę miał ten. Dostanę lornetę. Taka misja jest, nie? I sobie ten, jeszcze tylko dwa zwycięstwa. Znaczy, to nie muszą być zwycięstwa.
No to...
A lorneta 500 tysięcy kosztuje, to mi się opłaca. Nieźle.
Wiem, że lorneta 500 tysięcy kosztuje, bo kupiliśmy to Chile 1 na jednym skąd Kalopol 11.
<laughs>
O! To cinę. Strzelaj! O, nie trafiłeś.
Uciekaj! Szybko! Niech ten KW jedzie, zobaczymy, co potrafi.
Atakuje. <laughs> Idziemy tam, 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 tam. Tu nie.
Tylko właśnie.
<laughs> Tylko.
Trzeba go dogonić. O, nie to.
Piri, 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 piri.
Oni tam kampią, to trzeba...
Widzimy Cinu, który jeździ w kółko i nie można go trafić.
A jadę na nich.
O, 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 skup, skup, skup i wal. Nawet 103 jak Nodi 103 nie. Jakim to czego rykoszet?
Potem
No ja wiem, że od M4, tylko nie wiadomo od czego. No już go tam nie ma. W tym momencie 8-9 przegrywamy. Jednym fragiem, no i dwoma.
Tak myślałem.
I pan inicjator, kolega nasz,
Trzeba wracać do bazy. Tylko trzeba uważać, bo oni tam kampią tutaj koło nas.
Tam tylko ci.
wiem, że żyję, ale zgniję. <laughs> Dobrze, że to będzie w takiej jakości, że nie będzie widać. Na... Tam, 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 marder, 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 marder. I już po naszym zostaniu. Już nie zostaliśmy. A marder... O, ładnie go przypieszyłem. No, i też zginął.
Kurde, sekunda! Sekundy mi zabrakło.